Siemano, z tej strony Herbu. Święta zbliżają się wielkimi krokami, powoli mija rok 2023, ale na dobry ranking gier nigdy nie jest za późno. Tym razem na tapet biorą więc platformówki, czyli gatunek, który zadowoli każdego niezależnie od wieku. Tym samym zapraszam Was do mojej topki gier platformowych, które swoją premierę miały bądź też dopiero będą miały w ostatnim kwartale Anno Domini 2023. A dla tych, co nie wiedzą, nie jest to jedyna moja topka gier, więc zapraszam serdecznie również do innych zestawień, które to udało mi się popełnić. Link do nich powinien się właśnie wyświetlać na górze filmu, a dodatkowo znajdziecie odpowiednie łącze w opisie do tego filmu. Zatem skoro wstęp mamy za sobą, to możemy zaczynać. Przed Wami 5 gier platformowych na koniec roku 2023. Miłego seansu! Miejsce piąte, A Highland Song. Na miejscu piątym ląduje ciekawa produkcja indie od szkockiego dewelopera Inkle. Jest to platformówka 2D, w której wcielamy się w Moirę, dziewczynę, która postanawia opuścić rodzinny dom w celu zaznania przygody i poznania czegoś więcej niż tylko rodzimych okolic. Na pierwszy rzut oka historia może wydawać się oklepana, jednakże pierwsze recenzje wyraźnie podkreślają, że pod kątem przedstawionej fabuły tytuł potrafi niejednokrotnie zaskoczyć gracza. Opowieść bowiem charakteryzuje się sporą nieliniowością, co oznacza, że po drodze czeka nas wiele możliwości jej poprowadzenia, a co za tym idzie, nie każda rozgrywka będzie taka sama. Stylistycznie twórcy postanowili ewidentnie wzorować się na swojej ojczyźnie, to jest właśnie Szkocji. Gra bowiem zachwyca pięknymi krajobrazami oraz malowniczymi tłami, mocno charakterystycznymi dla tego regionu. Wszystko to w artystycznej stylizacji przypominającej ręcznie malowane obrazy. Gameplayowo natomiast mamy tutaj do czynienia z platformerem 2D z elementami przetrwania, bowiem główna bohaterka musi nieraz zmagać się z wieloma przeciwnościami, takimi jak chociażby mocno niekorzystne warunki pogodowe. Ponadto tytuł skupia się na zbieraniu przedmiotów, rozmowach z napotkanymi postaciami i przede wszystkim oczywiście przemierzaniu kolejnych terenów świata przedstawionego. Gra wygląda na mega klimatyczną platformówkę, która mimo iż jest niepozorna, to coś czuję, że będzie w stanie przyciągnąć przed ekran na długie godziny. A Highland Song zadebiutował 5 grudnia 2023 roku na Nintendo Switch, komputery PC oraz komputery Mac. Miejsce czwarte. Worldless. Kolejny tytuł z sekcji tych niezależnych, który urzeka swoją oprawą i stylizacją. Również jest to kolejny tytuł stworzony w dwóch wymiarach na modłę klasycznych platformerów. Tematyka Worldless jest równie ciekawa co jej stylistyka. Mianowicie jest to gra, w której jesteś gwiazdą. Dosłownie, gwiazdą jako ciałem niebieskim, które zyskało osobowość i które toczy walkę przeciwko innej gwieździe. Tak w skrócie przedstawia się fabuła tej nietypowej produkcji. Jest zatem prosto, ale intrygująco. Jednakże głównym atutem Worldless jest bez wątpienia aspekt wizualny gry. Od razu widać, że tytuł stawia na prostotę, jednakże robi to w taki sposób, że od razu z miejsca przyciąga swoją stylistyką.
Minimalizm jest tutaj połączony z licznymi efektami cząsteczkowymi i świetlnymi, które efektownie tanecznymi wręcz ruchami przelatują przez ekran. Równie finezyjnie porusza się główna postać, którą dane jest nam sterować, czyli wspomniana wcześniej gwiazda. Gra poza elementami platformowymi stawia również na walkę, jednakże to właśnie podróż do tej walki ma stanowić trzon zabawy. Krótko mówiąc, wygląda na to, że mamy do czynienia z audiowizualną perełką, która dodatkowo oferuje niezwykle płynny i przyjemny gameplay. Worldless jest już dostępny do zagrania, bowiem gra ukazała się 21 listopada 2023 roku na PS4, PS5, Xboxach One oraz Series XS, Nintendo Switch i komputerach PC. Miejsce trzecie. Sonic Superstars. Sonika chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Ponadto słynny niebieski jeż jest już obecnie jeszcze bardziej znany szerszej publiczności za sprawą pełnometrażowych filmów ze swoim udziałem. Sega więc nie zamierza tematu odpuścić i na popularnego niebieskiego super szybkiego jeża mocno bazuje, wydając kolejne odsłony gier, w których Sonic jest głównym bohaterem. Sonic Superstars to powrót do korzeni serii i znanej wszystkim fanom perspektywy 2D, czyli środowiska, z którego seria o niebieskim jeżu się wywodzi. Tytuł zatem od razu na pewno przyciągnie przed ekrany wszystkich fanów staroszkolnego podejścia do platformówek. Akcję bowiem obserwujemy klasycznie z perspektywy dwóch wymiarów, co oznacza, że na modłę wcześniej wspomnianych starszych odsłon poruszamy się jedynie góra, dół oraz na boki. Po drodze tradycyjnie zbierać będziemy złote pierścienie, a całość, co oczywiście jest normą w przypadku gier z Soniciem, posiada zawrotne tempo akcji, bowiem jak wiadomo nie od dziś, główny bohater gdy się rozpędzi, to jest szybki jak błyskawica. Jeżeli chodzi o oprawę, to mamy do czynienia z intensywnymi kolorami, które mi osobiście przypominają od razu niedawno wydane Super Mario Bros. Wonder. Podobne skojarzenia zresztą mam patrząc na design lokacji oraz bohaterów. Sonic Superstars to świetna propozycja zarówno dla młodszego, jak i starszego gracza, niezależnie od tego, czy jesteście fanami gier z udziałem niebieskiego jeża, czy też bowiem zaczynacie swoją przygodę z tymi produkcjami. Po tytuł możecie śmiało już sięgać, bowiem ten jest dostępny na półkach sklepowych od 17 października tego roku, a ukazał się na PS4, PS5, Xboxach One oraz Series XS, Nintendo Switch i komputerach PC. Miejsce drugie. Cavern of Dreams. Na miejscu drugim ląduje gra, która z miejsca urzekła mnie swoją stylistyką oraz kierunkiem, jaki obrała, jeżeli chodzi o oprawę graficzną. Cavern of Dreams jest bowiem grą stylizowaną na platformówki ery Nintendo 64 z kultowym Super Mario 64 na czele. W grze wcielamy się w Fina, smoka, który wyrusza na misję w celu uratowania smoczych jaj. Fani Spyro na pewno znają tę opowieść doskonale, jednakże nie o fabułę w tej grze chodzi, a o jej ogólną stylistykę, która to wzorowana jest na erze platformerów 3D z ery Nintendo 64.
Oprawa graficzna Cavern of Dreams została żywcem wyjęta z tamtej ery, tak samo jak zestaw ruchów głównego bohatera, design przeciwników czy budowa poziomów. Gra z miejsca uderza nostalgicznym klimatem i każdy, kto wychował się na platformerach 3D w latach 90. od razu odnajdzie się w tym tytule. Mnie osobiście gra zafascynowała od pierwszego materiału promocyjnego, który zobaczyłem, i trzeba przyznać, że jest to projekt, któremu należą się ogromne brawa za pomysł oraz za odwagę w jego realizacji. Cavern of Dreams dosłownie przenosi graczy w czasie do mitycznego kiedyś to było lepiej i nie chce stamtąd wypuścić. Fani retro oraz nostalgicznych podróży w przeszłość będą w niebo wzięci, a cała reszta powinna docenić grę za jej unikalność i oryginalność względem nowych produkcji. Cavern of Dreams jest już dostępne od 19 października 2023 roku, a tytuł możecie sprawdzić ekskluzywnie na platformie Steam. Miejsce pierwsze: Super Mario Bros. Wonder. Tego chyba każdy się spodziewał i tak też właśnie jest. Najnowsza odsłona wąsatego hydraulika znów nie brała jeńców i pozamiatała w obrębie gatunku platformerów. Gra niby bazuje na starych, sprawdzonych i utartych formułach, jednakże robi to na tyle dobrze i oryginalnie, że gracz nie czuje ani razu zmęczenia materiałem. Gra jest platformówką 2D i bazuje na starych, sprawdzonych zasadach skakania, zdobywania power-upów i pokonywania kolejnych znanych dla serii przeciwników. Nowością jednakże są magiczne kwiaty, które to przenoszą Mario do tajemniczego świata snów, który sprawia, że plansza zupełnie zmienia zasady gameplayu, a do tego wizualnie przypomina psychodeliczną podróż do świata snów. Nie bez powodu zresztą wielu ochrzciło ten tytuł mianem Mario na kwasie. I tu warto pochylić czoła nad stylistyką i warstwą audiowizualną najnowszej przygody Mariana. Gra bowiem jest po prostu przepiękna, liczne i intensywne kolory wylewają się z ekranu, a stylistyka poszczególnych poziomów urzeka i przyciąga przed ekran na długie godziny. To samo tyczy się ścieżki dźwiękowej, która momentalnie wpada w ucho, szczególnie podczas bardziej intensywnych i zwariowanych fragmentów. Fabularnie klasyka, Bowser znowu broi i trzeba go powstrzymać. Tym razem jednak wszystko kręci się wokół Królestwa Kwiatów i ich wspomnianych wcześniej magicznych, halucynogennych właściwości. Super Mario Bros. Wonder udowadnia, że Nintendo nie wypadło z formy, jeżeli chodzi o serię, a wręcz przeciwnie, deweloperzy wciąż mają głowy pełne pomysłów i coś czuję, że w przyszłości czeka nas jeszcze wiele wspaniałych przygód w świecie Mario. Super Mario Bros. Wonder jest dostępny na półkach sklepowych od 2 października 2023 roku, ekskluzywnie na konsolę Nintendo Switch oczywiście. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o najlepsze moim zdaniem platformówki na koniec roku 2023. Trzeba przyznać, że jest w czym wybierać i mam nadzieję, że również wy znajdziecie w tym zestawieniu coś dla siebie. Tym samym kończę, myślę, że już ostatnią w tym roku topkę i jak zawsze dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się i słyszymy w kolejnych odcinkach na kanale. Na razie, cześć!